Próbuję zrobić film, którego ramy jednego gatunku nie pomieszczą.
Żartowałem. Nie.
Wszyscy, którzy znają filmy Janusza Kondratiuka, te sprzed lat, no to wiedzą doskonale, że nie dało się ich zakwalifikować jednoznacznie, tak jak to teraz bywa.
Jest i komediowo, jest i sensacyjnie.
Film zaczynać się będzie tak jak normalne, realistyczne opowiadanie. I w trakcie jego styl, jego gatunek będzie się zmieniał.
Akcja!
Idź dalej. Tak. No to nie o czym marzysz, ja powiem, ja cię przyhamuję. W lecie, w lecie i dalej.
Biznesplan! No właśnie.
Będzie się zmieniał w komedię, w galopadę, w slapstick.
To je v takový lehký, je to v lehkosti, je to celý lehký a nebere se to vážně a není to takový crazy, jak by si člověk představoval.
Ty do niego robisz tak, jest wiatr.
Nie no, proszę państwa, no to jest komedia, no to chyba widać.
Taka czeska komedia.
Bardzo dobra komedie.